Cześć, witajcie. W tym filmie mam przyjemność zaprezentować Wam kolejny kolor EXPikto, który już mamy na sklepie. EXPikto dwa zero. Tutaj mamy oznaczenie już dodatkowo na tych kartach. Pojawiły się trzy zero i będą się pojawiać pewnie na początku etykiety. Być może jakieś inne dziwne karty jeszcze wymyślimy, ale już o tym opowiem. Mamy dwa zero opisane i to wiemy, że to jest ten rozmiar karty, ten rodzaj karty dwa zero i zestawy wyglądają tak samo, natomiast nie są kolorowe, nie? Poprzednie, poprzednie zestawy były kolorowe, dany kolor oznaczał grupę narzędzi i tak to wyglądało, co nie? Tu jest kolorystyka stonowana, mniej widoczna na czarnych skrzyniach na przykład, a dość spoko nawet funkcjonuje na kolorowych, czerwonych na przykład kubrikach. A tutaj mamy wersję kolorową, która się fajnie prezentuje na innych skrzynkach niż na przykład czerwony, nie? Bo też wtedy się taka troszeczkę robi kolorystyka ludowa, <laughs> no nie? No ale spoko, też to fajnie wygląda. Zobaczmy, jak wygląda opis starym jeszcze sposobem oldschoolowym, czyli ten pierwszy pik to kolorowy, narzędzia akumulatorowe, a tutaj mamy narzędzia akumulatorowe i wiertełka, nie? Czyli mamy wiertarkę i wiertła. I wiem, że w tej skrzynce jest tylko wiertarka i wiertła. Gdybym miał coś jeszcze, no to miejsca mam dość. Opiszę, nie? A tu jest tylko wiertarka i wiertła. Wiertło długie, wiertła zapakowane w pudełko. I każdy, kto ze mną będzie pracował, każdy nawet z obcej dziwnej firmy, czy klient, który chce pożyczyć sobie tam jakieś narzędzie, on trafi, znajdzie i odłoży na miejsce. No nie? No choćby dla tego świętego spokoju, że to tam, wiecie, znajdzie, trafi, odłoży na miejsce. To już mi się podoba. E, no a ja osobiście powiem, że miałem duży problem, jeżeli chodzi o odnajdywanie narzędzi. Ktoś może powiedzieć, będzie się śmiał. Będziesz się śmiał, dopóki nie masz pięciu jednakowych kubrików, nie? W jednakowym rozmiarze, w jednakowym kolorze i są nowe. I weź teraz prześwietl to oczami, czy tam jest kątuwa, czy tam są wkrętary, czy tam jest coś tam jeszcze innego, nie? Jakaś lutownica. Miałem takie, takie sytuacje i to z DeWaltem jeszcze dawno, dawno temu.
Zacząłem opisywać skrzynki na różne sposoby, nawet drukarką Dymo tam etykiety drukowałem, ale to się nie sprawdzało aż tak dobrze. Te etykiety średnio trzymały, trzeba było czytać, czasami długie te opisy. No ktoś powie, dobra, no, no tak, no męczące i wolniejsze niż yy, znaczki. Do tego doszedłem gdzieś tam przy projektowaniu tego Pikto i testowaniu, że mimo wszystko oznaczenie znaczkiem jest lepsze. Zajmuje mniej miejsca, nie muszę przeczytać, szybciej docieram do danego narzędzia. I dziecko trafi. No nie? Dziecko trafi, dziecko tu jest. Zobaczyło taki znaczek, nie? Lampa LEDowa i powiedziało mi, że to jest klawiatura do komputera. Ja mówię nie, jeszcze raz, co to jest? I dziecko wymyśliło, że to jest lampa. Więc jak dziecko trafiło i wymyśliło kilkuletnie, no to nawet naj, największe spryciarze, najbardziej oporni też trafią. Czasami macie obcokrajowców, nie? Ja będę czytał po polsku tam coś tam, nie wiem, nie wnikam. Dla mnie jest to najlepsze rozwiązanie, które jest przemyślane, sprawdzone, zaprojektowane, stworzone po to, żeby jak najszybciej trafiać do danych narzędzi yy, i działa. Ok. Szuflady. Kolejny przykład, jak mam sześć szuflad i czasami się zamieni kolejnością przy układaniu i traf, nie? Zanim się nauczysz, gdzie są jakie narzędzia, to trochę czasu minie, a jak ci ktoś <laughs> zamieni kolejność, wystarczy samych skrzynek całych, nie? On trzyma porządek, ale z auta je wyciągnie inaczej, nie? No i że się jest ugotowany, bo już będziesz wachlował i przez cały dzień się nie odnajdziesz, nie ma szans. Tak to wygląda w praktyce. Mm. Krótko jeszcze, zanim sobie o tych kartach powiemy, bo to w sumie dość prosty temat jest, to pokażę Wam pierwsze pikto, jakie były w tym filmie. Pierwsze to nie były te, które wy żeście widzieli, na pewno nie te. Pierwsze mam w ogóle takie pocięte na, na, na jakieś tam kawałeczki. O, zobaczmy, dwa pomarańczowe. I tutaj widać doskonale, że jeden się błyszczy, jest lustereczko takie, a drugi jest matowy. I one też w kolorystyce, to jest ta, ta sama kolorystyka, ale inny nadruk, inna folia i widać, że ten kolor jest trochę inny. I też dwa słowa na temat właśnie y, różnego rodzaju folii, nadruków i tak dalej. Sprawdziliśmy tych nadruków wiele, folii różnych wiele, y, sposobów zabezpieczania tych naklejek, no nie, czy to matową, czy przeźroczystą folią jeszcze na nadruk wiele. Znaleźliśmy sposób na to, żeby to było przystępne cenowo i żeby to było bardzo wytrzymałe, czyli gruboziarnisty, taki bardzo odporny nadruk bez zabezpieczenia dodatkowego folią. No tam też ta Była, ta naklejka była bardzo gruba, ona była dużo droższa i tam były pewne historie z tym związane. Dało się to jakby produkować i sprawnie jakby używać, natomiast nie do końca nam się to podobało, na przykład ze względu na cenę, nie? Tam cena była wyższa. Więc wybraliśmy ten nadruk, który jest najmocniejszy z tych, które do tej pory przetestowałem. Oczywiście to zabezpieczenie folią było jeszcze mocniejsze, no nie? Ale też ta folia trochę tak za, zamgliła, no nie? Bo myśmy wybierali folię matową, żeby, żeby ona również nie odbijała światła, nie? Żeby też tych poblasków na tym nie było i tak dalej. Druk jest odporny na wszystkie możliwe parametry, jakie się nam trafią i jest najbardziej odporny z tych naklejek, które ja w życiu widziałem i sprawdziłem. E, oprócz tych, po których się łazi, nie? Gdzieś tam czasami w jakimś sklepie, ale one są właśnie pokryte tą przeźroczystą, matową, grubą, e, grubą folią. No dobra. E, rozdzielczość jest taka, jaka jest. Nie jest to cztery K, można by powiedzieć. Widać to ziarno, ale o to chodzi. Ma być widać ziarno i ma być widać, jak ten nadruk jest gruby. I to też jakby odzwierciedla jego wytrzymałość, nie? Bo jest bardzo grube ziarno. Dobrze, kolorystyka. Żółto-czarna. Ten żółty jest troszeczkę mocniejszy, bo w kamerze widzę, że on jest taki bardziej blady. Bardzo fajnie to pasuje do czarnych skrzynek. Zaraz Wam przybliżę jedną skrzynkę. Świetnie to gra. Fajnie będzie pasowało z keterkiem, z jakimiś czarnymi może kubrikami nawet, innymi skrzyniami innych producentów jeszcze, być może z DeWaltem, ze Stanleyem. Na pewno będzie to ładnie się komponowało i te oznaczenia, mimo tego, że stonowane, mimo tego, że w jednej kolorystyce, to będą bardzo widoczne i z daleka będziecie siłą rzeczy zwracać uwagę już na te opisy, bo one się po prostu wyróżniają na skrzynce. Czarno-żółte, bardziej stonowane, a bardzo fajnie wyglądające w ogóle i pasujące do akurat tych moich kolorów. To jest, to jest ta, ta kolorystyka ekstremowa, nie? Taki ekstremowy, ekstremowa kolorystyka pasuje do tych znaczków naszych i tak dalej. Tutaj akurat jak wymieniałem sobie naklejki, to pozostawiłem te naklejki Electric ze starego, ze starych kart, żeby, żeby były czerwone, bo w tych kartach nowych są w kolorystyce karty i apteczka, i, i Electric. Tak żeśmy zadecydowali, że to będzie w jednakowej kolorystyce i bardzo fajnie to się w sumie sprawdza, fajnie się to komponuje. Natomiast być może powstanie jakaś inna karta, gdzie będą inne jakieś kolory tych znaczków albo jakieś dodatkowe oznaczenia, może karty. Tak jak kiedyś planowałem pod dane profesje, czyli takie rozszerzające jeszcze cały zestaw, ale raczej to będą dodatkowe karty, a nie zmiana tych kart, żebyście się nie denerwowali, że znowu musicie kupić całą kartę albo coś tam, nie? Raczej to będą dodatkowe karty, taki jest pomysł. Też nie chciałbym być w ten sposób potraktowany, żeby ktoś ode mnie wymuszał znowu zakup całego zestawu. I dlatego tak ro- robimy, tak kombinujemy, żebyście nie ponosili jakichś dziwnych z tym związanych kosztów, nie wymieniali wszystkiego na przykład, nie? Chcesz odświeżyć, to ok, se kup, ale nie będziesz musiał, jeżeli potrzebujesz dane znaczki. Były sygnały, że ktoś tam potrzebuje kilka znaczków wkrętarek, nie? No zobaczymy. Na sztuki tych znaczków sprzedawać nie będę, bo już tego mamy bardzo dużo rodzajów. Ale być może jakaś będzie karta specjalna, nie? Pomyślę nad tym. Etykiety dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć do oznaczania idealnie w kuwetkach albo idealnie wielkość pikto, czyli można napisać na przykład W D czterdzieści i nakleić sobie w ciągu, no nie, oznaczeń. Fajnie się to komponuje, bo te żółto-czarne pasują właśnie do tej kolorystyki tutaj, nie? Białe pole do opisywania. Bardzo fajnie to, to gra ze sobą. Tutaj mamy, one oczywiście wszystkie mogą być w pionie albo w poziomie, natomiast tutaj mamy pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć, czyli już dłuższe są. Dłuższy wyraz napiszemy, nie? Albo dwie linijki, smar silikonowy i bach na skrzynkę, może być. Tu mamy jeszcze dłuższe, jakby trzeba było więcej tekstu. Tutaj mamy coś, co się fajnie sprawdza na koszach. Czasami w koszach jest sporo różnego tam, wiecie, sprzętu, jakiejś badziewi i można fajnie to wyszczególnić. Można też wyszczególnić zawartość skrzynki i ją umieścić wewnątrz skrzyni. Taką checklistę, że jak po robocie młody podchodzi i sprawdza, czy wszystko jest. Bo on nie będzie pamiętał długo i nie musi pamiętać, no nie? Właściciel firmy wie, że otworzy pięć szuflad i mówi, kurde, tu już czegoś nie ma, idę szukam, nie? Natomiast młody niekoniecznie. Albo więcej tekstu w ten sposób, w ten sposób jak najbardziej. To się fajnie sprawdza na magazynie, w piwnicy, w garażu, żeby sobie poopisywać jakieś tam kosze właśnie, które mamy na regałach, co tam jest, co tam powinno być. Fajnie się to sprawdza, bardzo fajnie się to sprawdza. Zestaw etykiet jest w promocji z pisaczkiem za pięćdziesiąt dziewięć, cena spadła, bo pojawiły się nowe etykiety trzy zero, czerwone i one też są w promocji, więc te ceny obydwie zjechały w dół, żebyście się nie denerwowali, że te nowe kosztują tyle samo, co te stare, one są w promocji, a te są stare, coś tam jest mniej i tak dalej, więc wszystko zjechało w dół.
Nie ma problemu. Wszyscy powinni być zadowoleni. Zestaw pięćdziesiąt dziewięć. Nowe etykiety czerwone, kiedyś będą w innych kolorach. sześćdziesiąt dziewięć z pisakiem. Tam jest dużo więcej etykiet i w jednych rozmiarach na danej karcie. To jeszcze sobie możecie przejść do filmu, tam posłuchać o tym, jeżeli, jeżeli chcecie. Dobre. Skrzynki. Na keterkach również trzyma bardzo ładnie. Na Milwaukee trzyma bardzo fajnie. No wszystkie, które miałem w życiu, to sprawdzałem, testowałem i fajnie się to sprawdzało. Żółte na czarnym, pięknie to wygląda, mocno się odznacza, super to wygląda yy, z daleka, bo z daleka już widzę, że skrzynki coś mają dziwnego, więc jestem w stanie już, podchodząc do skrzyni, moja uwaga się na tym skupia. Odczytuję, co jest w danej skrzynce, nie? W organizerku i tak dalej. Można tylko z przodu opisać, można gdzieś tam z boku coś jeszcze zaznaczyć po to, żeby w samochodzie, nie, wiedzieć, która dokładnie skrzynka. O to nam chodzi. Ostatnim tematem dzisiaj będzie koperta. Koperta, która była kiedyś wiotka, już ich nie mamy. Następne kupiliśmy takie sztywne, tylko po to, żeby przesyłka była jak najlepiej zapakowana, zabezpieczona. One są droższe, no ale chcemy, żeby te przesyłki były ogarnięte maksymalnie dobrze, jak możemy. No i tyle. I tak to wygląda. Większe koperty też musiałem zakupić na te Picto trzy zero. No a stare Picto, znaczy stare, no obecne dwa zero, które, które latają do klientów, no to jeszcze w małych kopertach puszczamy kurierem D P D jedenaście dziewięćdziesiąt, wynegocjowana cena, bo tam już są wyższe ceny, ale mamy fajny, zaprzyjaźniony punkt D P D. No i tak korzystamy z tego punktu. Pytałem w InPoście o te paczkomaty i tak dalej, ale tam trudny był temat, nie szło się z nimi dogadać, żeby jakaś normalna cena była. I wiecie co, i gdybym nie miał tego D P D K takiego zaufanego, zaprzyjaźnionego, to pewnie bym te InPosty wziął. Natomiast, natomiast tak fajnie postąpili z nami, że trzymamy się cały czas kuriera D P D. Jeżeli chcecie w jakimś punkcie odebrać, to poszukajcie po prostu u siebie. Nie wiem, czy jakaś żabka, czy jakiś D P D jest tam u Was, czy, czy jakiś paczkomat może D P D funkcjonuje, to tam możecie nadać, jakby możemy nadać tą paczkę w, do danego punktu, jeżeli jakieś tam namiary na ten punkt yy, podacie. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!